Cześć, jak się macie, to jest z wami MataD i zapraszam was do kolejnego odcinku specjal z okazji 41 subskrypcji. Chciałem wam pokazać mój taki ołtarzyk choćby z kartami z Brazylii. No więc zaczynajmy, może od dołu zaczniemy. Tutaj widzicie, mam double. Na razie mam trzy. Jeszcze mi brakują dwa. Tu potem jest ikona Iniesta, Goal Machine Robin van Persie, ikona Ribery, Top Master Falcao, Rooney Top Master, Iniesta Top Master i tu widzicie dwie kule z Brazylii. A więc piętro wyżej, tu mamy limitki. Jak wiecie, mam je dokładnie 17. To wam pokażę, jakie mam. Neymar, Xavi, Lukaku i Ronaldo. Jak będziecie słyszeć takie głosy, to przepraszam, ale u mnie remontują dachy, wymieniają, to dlatego. Klose, Robben, Okazaki, Marquez, Götze, Ribery, Cavani, Iniesta i duża karta XX Ribery i Cavani. Tu jeszcze mamy Aguero, Casillas, Balotelli i Falcao. I znowu piętro wyżej to mamy tylko Messiego. A więc zaczynamy może od tyłu. Tam jest karta XXL 13, 14 Messi. Potem z World Cupa Messi XXL. Potem starych 10-11 Champions League Messi. Tak samo Super Strike 10-11. Potem jest 11-12 chyba. Z World Cupa Star Player Messi. Limitka 13, 14 Messi. Star Player 12, 13 chyba. Star Player Messi, nie wiem. Zapomniałem. Potem jest 11, 12 chyba, nie wiem. Potem jest ikona Messi. Mi brakuje tylko dwóch ikon. To jest Xavi, Ronaldo. To będę mieć komplet ikonek. Widzicie? No i Messi. A więc to było na tyle z mojego choćby tak ołtarzyka, można to nazwać. Jeszcze wam pokażę dół, środek i góra Messi.
Cały Messi. Tu limitki, o. No, za niedługo tam będę mieć trzy kule. <laughs> To tak będzie jeszcze lepiej. A i tu jeszcze, tutaj jak widzicie, tu mam dwa boksy. O, jakbyście nie zauważyli. A więc postaram się, <clears throat> dzisiaj środa, więc postaram się ten filmik dzisiaj wrzucić jeszcze. Będzie unboxing kuli, tej trzeciej właśnie. Nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to będzie. A na razie to by było na tyle. Specjal z okazji 41 subskrypcji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam do kolejnego odcinka na moim kanale. Cześć!